Dać bardzo fajną ciekawostkę. Zastanawiam się, dlaczego nie gram skinami do Jessiki.
Say hello to my little friend.
Otóż każdy mi się w sumie podoba. Prawdopodobnie kiedyś Mineprowi tłumaczyłem. Mianowicie, że od remodela oczywiście gram zwykłą Jessicą, choć każda z nich mi się bardzo podoba, ale pewnie nie wiem, czy kiedyś wam mówiłem, ale chyba nie, że żaden skin do Jessiki nie dostał remodela.
Broken beyond repair. Broken beyond repair. Constructing!
Oczywiście filmy teraz będą pojawiać się rzadko, też powoli wracam już do szkoły.
We can do this! Jess will fix it!
Czyli najbardziej czasami będę już często grać Red Dragon Jessicą i tą zwykłą.
We can do this!
Znaczy, w sumie bardzo mi się oczywiście podoba. Mam tylko nadzieję, że chociaż w następnej aktualizacji zremodelują jej skiny, prawda jest taka? I kochani, chcę wam jeszcze coś bardzo ciekawego powiedzieć w sumie. Ostatnio oczywiście coś robię też z tymi questami, oczywiście miejsca zostały. No i tak, jak widzicie oczywiście, z mój nienawidzony quest wrócił. Mój koszmar się spełnił. Aż mam ochotę po prostu trochę sobie trochę pohejtować się na grze za to, że po prostu, że akurat takiego questa dali. Nie no, ja pierniczę. Aż nie chcę się tego robić, bo po prostu żygać mi się chce, jak na Rosę dają, naprawdę. Ale wiecie co, ja dam temat na inny odcinek w sumie, bo ostatnio próbuję coś do końca gadać, bo większość ma oczywiście dość, jeśli to mówię, albo... Nie mówię tego na odcinku, ale mówię co jakiś czas. Ale prawda jest taka, że chciałem wam dać oczywiście taką fajną zagadkę, bo w sumie, jak wiecie, gram niby każdym skinem.
Build and brawl! We can do this!
Grałem w sumie kiedyś.
Take the L.
Ale prawda jest taka oczywiście, że raz gram tą Jessicą, raz tam.
Time to get constructive!
Mam tylko nadzieję, że od przyszłej aktualizacji chociaż zmienię, bo w sumie trochę szkoda jest taka, że na przykład, że tu widzimy nową, a tutaj na przykład widzimy starą.
Sock it to ya!
Bo zobaczcie, jaka jest po prostu w sumie różnica. Znaczy, jak gram na przykład skinem do Rosy, czyli Major Rosą, to w ogóle kojarzy mi się trochę właśnie z nią. Jest to takie, powiem szczerze, podobieństwo. Jeśli byście chcieli więcej takich ciekawostek, to może dajcie znać w komentarzach. Oczywiście może następny film będzie jeszcze nieco w sobotę. W sumie nie wiem, ale żeby tak nieco zmieścić. Także więc trzymajcie się.